Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, sympatyków gołębi. Trzeba coś nagrać, bo wakacje są. Gołąbki, liczba gołębi się zwiększa, bo wiadomo, młodziki są. No ale zostawiam po jednym jajku, tak żeby nie było zaś nadstan, bo przepełnienie w gołębniku to jest nic dobrego. Coś tam sąsiad wziął, coś koledzy pobrali też tych młodzików. No coś brat tam, bo zaczął brat lotować w tym roku. Także coś mówi, że młodzików. No dużo mówi, ale coś tam porę weźmie, tak mówi, przelotować. Co te gołębie w ogóle są warte, bo te gołębie to jeszcze nie były lotowane, nie? No i jest taka smutna wiadomość, ten biały gołąbek, samica, co zawsze tak tu z dachu na rękę zlatywała, z ręki jadła, zaginęła, no nie ma jej. Od marca już jakoś. Takie były cieplejsze dni po zimie słoneczne, mówię, wypuszczę na chwilę. No i raz, drugi, trzeci, no i sam nawet nie wiedziałem, że nie było w gołębniku. Po jakimś czasie dopiero przecież patrzę, nie ma tej samicy. A ona zawsze występowała w roli głównej w tych różnych filmikach. Fajno samica oswojono i nie wierzę, żeby gdzieś poszła do innego hodowcy, żeby ktoś ją złapał, bo ona tu była przyzwyczajona, ona w ogóle nie fruwała tak gdzieś, żeby komuś weszła do gołębnika. To przypuszczam, że musiał jastrząb albo sokół zebrać. No i miała jednego młodego, ale samiec wychował tego młodego. Także jest tam właśnie po tej samicy biały samiec. Idę to tak jak ta samica. No i chowie się na razie, coś po nim pociągnę. No ale tak jak mówię, to jest ta jedna samica, później taka plamka też była samica, co z tyłu miała plamkę na plecach, też mi zginęła. Połowa samica mi zginęła. No wszystko przez te jastrzębie. No i zostało mi dość trochę tych samców. No i za dużo jest, biją się o cele. No, nie ma co zrobić z tym. Pokażę tego białego samczyka. On tu jest akurat. No, poszedł tam na wojlerę. Tam. Po tej samicy. I dym to praktycznie jak ta samica. My ją nazywali Despacito. No. No tamta plamka miała tam cele. Też nie ma właśnie tej plamki. No tu po jednym jajku mają w każdej celi.
O. No jest tam. To już jest, nie wiem, chyba czwarty lęk nawet. Tu też samica nie zniesła niedawno z jajeczko. Po jednym jajku tu jest. No i jest tych młódków trochę. Ta samica coś nie może połowo znieść jajka. Nie wiem, czy nie jest już płodno, czy co. Jest tych gołębi coś, kurde, ponad 50. Jest troszkę za dużo na taki gołębnik. O, tu jeszcze jest samica. Te właśnie, co się uparły, że se zrobią tu gniazdo i koniec, tu se zrobiły, no i tam siedzą. No i tak, wypuścimy teraz na oblot. Wczoraj dostały sałatę, to patrz jak szczaskały. Zjedzą to do wieczora. A lubią sałatę. Otworzymy, puszczymy na oblot. Czy tu wodę mają, czy nie mają? No już nie mają, ale później do... Chodź, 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 chodź. Tak, poszły wysoko. Pogoda jest dzisiaj taka fajna, 20 stopni jest przychmurane. To gołąb też lepiej fruwa niż przy takich upałach. Chce im się fruwać, widać. Zdrowe gołębie, no. Nie mam tam jakichś żadnych chorób. To są przeważnie stare gołębie. To są już odporne, no. No ładnie poszły. Ostatnio kupiłem karmę z Kampolu. Nie chcę reklamować, ale takie jest drobne ziarenka. Groszku troszkę, słonecznik. Bez pszenicy i kukurydzy to jest. Dla takich młodych gołębi to są drobne ziarenka. Bo tu znowu miałem z tego zenka, ale tak ostatnio gdzieś dosypali kukurydzy w pierniki i pszenicy, także to mieszam teraz. Mają wszystko, co chcą, no. Tu jest i też słonecznik i trochę grochu. No ale jak pomieszam z tym, tak daję Wiadereczko takie pół na pół. Zmieszam to, o, to jest taka karma. I dla młodych, i do starych. I czerwony, ten, kukurydza czerwona jest i żółta jest. No dobra. No ale co chcesz? Tam ci dam do korytka. Mhm. Groszek też? No nie, to jest karpiato samica. Myślałem, że groszek. Mhm, ty też? No, no, no dobra, nie ma już. O, U. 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 Tu jest ten biały, to ze pasikiem. To jak ma. Matki. Jeszcze dam im pić. Czosnek na odporność. Ach.
O, muszę iść po wodę. Tu mają czosnek, a w tamtym mają znowu z cytryną. Tak na przemian daję. Będziemy kończyć, tyle. Nie ma co nagrywać, no. Dam im jeszcze tam pić. No to do następnego odcinka. Zaś się coś może nagra. Na razie. Pa.